Siema wszystkim, z tej strony James, witam na kanale Unique Brick. Za namową wielu osób postanowiłem nagrać swój pierwszy premierowy odcinek mówiony. W dzisiejszym odcinku Lego Technic Ducati Panigale V cztery R o indeksie cztery dwa sto siedem wchodzi ramówka, zaczynamy. Wchodzi nam na wizję pudło. Na tapecie oczywiście mamy zdjęcie naszego modelu Panigale V cztery R o indeksie cztery dwa jeden zero siedem, grupa wiekowa dziesięć plus. Mamy logo Ducati, mamy do czynienia z produktem licencjonowanym. Na odwrocie znajdziemy rzeczywiste zdjęcie motoru z osiągami. Mamy wymiary naszego modelu szesnaście centymetrów wysokości, trzydzieści dwa szerokości. Mamy pokazane funkcje. Na głównym diagramie mamy pokazane, jak możemy ściągać te osłonki, żeby zobaczyć, co tutaj w trawie pisze w środku naszego modelu. E, mamy inne funkcje, skrętna przednia oś, amortyzatory, skrzynia biegów, do tego dojdziemy za chwilę. Zacznijmy od instrukcji. Instrukcja zawiera sto dziewiętnaście stron e, budowania naszego modelu. Proces składania tego modelu bardzo przyjemny. W wyczytanych komentarzach e, przeczytałem, że gdzieś tam można było coś zamienić, żeby wcześniej już budować ten model na e, tym stojaku padokowym. Chyba tak to się nazywa, jeżeli nie, to prosiłbym o poprawienie mnie w komentarzach. E, ale przez to, że jest to produkt licencjonowany, spodziewałbym się, że znajdę także informacje o marce, jakąś historyjkę, anegdotki i tak dalej. Ale niestety nie. To jest tyle, co znajdziemy tutaj. Eee, mały niedosyt, jeżeli chodzi o instrukcję. Lubię, traktuję te instrukcje Lego jak takie książki, podręczniki, gdzie tak naprawdę historyjka, anegdotki to jest taka wartość dodana. Tutaj znajdziemy jedno zdjęcie rzeczywistego motoru, zdjęcie naszego modelu, porównanie, eee, no i tyle. Na sam koniec mamy spis części, które znajdziemy w kartoniku jeszcze. Zaintrygowało mnie to, że znajdują się tutaj dwa miecze z serii Lego Ninjago. Słuchajcie, zobaczymy zaraz, do czego one e, służą. Tyle na temat instrukcji. No i w końcu przechodzimy do tego, na co liczymy, znajdziemy w, e, na co liczymy, że znajdziemy w kartoniku. Mamy złożony model e, Ducati. Zacznijmy od tego, jakie nowe części się tutaj znalazły. Mamy nowe tarcze hamulcowe, nowa tylnia opona, która jest szersza, Eee, przezroczysta osłonka tutaj, ale skupmy się na jednej rzeczy, która, jednej nowej części, która według mnie jest, e, jest najważniejsza. Słuchajcie, mamy nowe przednie amortyzatory.
Czyli nowe przednie widełki, wyglądające naprawdę zjawiskowo, złoto-szare, działające w dodatku, ponieważ gdy stoi nasz model, to wszystko wraca do stanu pierwotnego, więc nie mamy takiego problemu jak w przypadku Ducati Chirona, że naciśniemy nasz model, ten amortyzator nie odbija nam z powrotem. Tutaj wszystko funkcjonuje naprawdę bardzo przyjemnie i nie widzimy żadnej tego typu sprężynki. Tutaj jest to wszystko pochowane. Bardzo duży plus, ponieważ była ta bolączka motorów, bo były widoczne takie jakieś sprężynki tutaj. Wielki, wielki, wielki plus, jeżeli chodzi o nowe części. Ok, mamy budowę klasyczną, zaczynamy od budowy ramy, skrzynia biegów, silnik, e, koła, osłonki, bardzo przyjemny proces budowy, według mnie nieskomplikowany, ale to kwestia indywidualna. Z takich nowinek znajdziemy w instrukcji kod Q R na, mm, podczas budowania skrzyni biegów, żeby ustawić te trybiki, żeby to wszystko funkcjonowało. Więc jeżeli mamy gdzieś tam jakiś problem, skanujemy kod Q R, odnosi nas do filmiku e, instru-, instruktażowego, żeby nam pomógł, jak tą skrzynię tutaj zbudować. Eee, przejdźmy może do tych funkcji wszystkich. Mamy skrętną przednią oś, no rzecz e, oczywista. Mamy amortyzatory, o których mówiłem i słuchajcie, mamy skrzynię biegów. Eee, czekałem na to, na ten model właśnie ze względu na tą skrzynię biegów, ponieważ w tak niewielkiej konstrukcji jest dwustopniowa skrzynia biegów, która faktycznie, słuchajcie, działa. Mamy bieg pierwszy, mamy przełożenie na tłoki, mamy bieg jałowy, więc tego przełożenia nie mamy i mamy dwójeczkę. To wszystko faktycznie, słuchajcie, e, działa. Nie ma, nie ma problemu z jakimiś tutaj technicznymi usterkami. E, przeżył ten model godzinną zabawę mojej dwuletniej córki, więc naprawdę ten model trzyma się kupy, nie ma jakichś odpadających części, oprócz może e, owiewki, która właśnie jest osadzona na dwóch mieczach z serii Lego Ninjago. E, też lubię tego typu rozwiązania z tego względu, że nie trzeba produkować jakichś nowych części, tylko tak naprawdę konstruktorzy pogłówkowali, wykorzystali części z innej serii, żeby skonstruować tak fajny model Lego Technika. Mamy dodatkowo jeszcze ten stojaczek padokowy, który, który funkcjonuje bardzo dobrze. Mamy motor wyścigowy, więc nie mamy żadnej stopki takiej jak w innych modelach e, motorów. E, Stawiamy go na tej, e, na tej konstrukcji. Jeden mały minusik, że faktycznie nie kręci się nasze koło, więc troszeczkę utrudnia nam to sytuację, kiedy chcielibyśmy teraz faktycznie podłączyć jakiś motor Power Function i się, się nim pobawić. Przynajmniej mi to sprawiło trudności, ponieważ chciałem zrobić efekt na filmiku palącej gumy. Ten stojaczek by mógł mi troszeczkę pomóc, ale nie pomógł, więc taki jakiś mikro minus. Wyczytałem w internecie, że niektórym ten Stojaczek tak naprawdę nie funkcjonuje odpowiednio. Nie wiem, z czego jest to, e, z czego to wynika, ponieważ ja skręcam nawet koła, więc przenoszę ten środek ciężkości i ten stojaczek faktycznie cały czas funkcjonuje i nie mam z nim problemu. Więc fajny, fajny, fajny aspekt, żeby go sobie postawić na, na półce. Ok. Jeżeli chodzi o estetykę, fajny, drapieżny model motoru w kolorystyce czerwonej. Mamy dodatkowo wszędzie oblendowane naklejki Ducati. Czy jest zbliżony do modelu w skali? Wyczytałem od bardziej doświadczonych Lego fanów, że nie do końca, że ta konstrukcja jest troszeczkę za szeroka, że te proporcje się nie zgadzają. Mi ten model się bardzo podoba, więc tutaj w ogóle do niczego się nie doczepiam. Strona techniczna, faktycznie wszystko funkcjonuje, skrzynia biegów na wielki plus. Eee, minus jakiś tutaj od opinii z internetu, że firma Ducati słynie, że wszystko jest połączone na jakichś, że jest połączone na łańcuszkach. Tutaj mamy e, zastosowane gumki, ale podejrzewam, że, znaczy podejrzewam, jestem pewien, że tak naprawdę nie było tutaj więcej miejsca, żeby tą, e, te łańcuszki zmieścić, więc to wymagało po prostu tutaj kwestię e, skali, ponieważ mamy tylko sześćset czterdzieści sześć klocków, żeby stworzyć i skrzynię biegu, przełożenie na e, tłoki, amortyzatory, nie amortyzatory, naprawdę wszystko składnie jest tutaj zmieszczone. E, werdykt? Jak najbardziej na tak. Słuchajcie, model z świetnymi nowymi częściami, e, ze wskazaniem na te, na te przednie widełki. E, świetny dawca części. Jeżeli ktoś kupuje także modele Technika, żeby później się pobawić w inne konstrukcje, bardzo dużo e, części przekładni. E, no i znowu się powtórzę, widełki, które są niezastąpione, a zajdziemy na, na tą chwilę tylko w tym modelu. Może, może nie jest idealny, jeżeli chodzi o pierwowzór, czyli od, odwzorowanie tego modelu Ducati, ale według mnie wygląda bardzo drapieżnie, fajnie, e, miło mi się go składało, więc słuchajcie, wszystkim go polecam. Ja osobiście nie mogłem się doczekać, jak on trafi na sprzedaż ze względu na skrzynię biegów. Byłem ciekawy, jak ona jest tutaj upchnięta i czy faktycznie zapowiedź tego, że faktycznie funkcjonuje, jest prawdą, czy nie jest prawdą i słuchajcie, się nie zawiodłem. Tyle w tym odcinku. Zapraszam na inne moje filmiki. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, łapki w górę. Czym więcej pozytywnych odzewów, tym więcej tego materiałów pojawi się u mnie na kanale. Słuchajcie, ja się żegnam. Do usłyszenia. Cześć.